Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani. Zapraszam do kolejnego z odcinków na temat moje wędrówki. A dziś Łupawsko, Łepawsku z kropkami nad E i z kreską nad O, bo to jest nazwa kaszubska, te Łepawsku. I dzisiaj nocne chodzenie po lesie, po lasach łupawskich. Więc myślę, że nie ma co czekać, tylko chodźmy. A tak, moi mili, prezentuje się molo o późnej porze, nocą. Są lampki LEDowe. To są rowery wodne. Starałem się gwiazdy pokazać. Więc z molo to by było na tyle.
Jak wiecie, mam ze sobą trzy rodzaje latarek. Tu jest jedna z nich, najmniejsza. Zacznę od nagrywania na terenie ośrodka, gdzie jest fragment lasu. Właśnie z tą małą latareczką. I dzisiaj zużyję wszystkie trzy. Zademonstruję wszystkie trzy latarki. Tu jest ścieżka. Przejdziemy lasem. Także trochę się pokręcę po lesie na terenie ośrodka. Tak. Tutaj widzę już, że jest koniec opłotowania. Mała latarka nie daje nam dużych możliwości, więc przy wejściu, tak, tu jest już jezioro. Tutaj jest jezioro przede mną. Przy wejściu w głąb lasu użyję troszeczkę już innej latarki, średniej. Więc wszedłem do lasu. Mam teraz średnią latarkę i idziemy. Idę w sumie. Będę szedł tą ścieżką cały czas. Tutaj za drzewem jezioro. Żaby skaczą do wody. Ciemno. No idziemy. Nic nie widać z daleka, jak świecę. Szedłem tą ścieżką. O, tu znalazłem taki pomościk mały, ale pomost już w nie najlepszej kondycji. Słychać jakieś poruszające się zwierzęta, więc trzeba tu uważać.
Tu jest jakaś tam roślinność, tak? Wodna. Trzcina wodna. Tu może mi się uda wam pokazać troszkę wody. Jakieś robaczki, pajączki pływające. Widać dno, jak się świeci latarką. Jest już dosyć bardzo późno. Jest chyba po 22. A ja tutaj będę miał odpowiednie warunki, żeby zjeść drugą kolację. Jeszcze bym chciał wam zademonstrować, jak wygląda niebo. Jest trochę gwiazd, ale też nie za wiele widać. Zademonstruję wam, pokażę wam, co ze sobą. Mam ze sobą zresztą wszystko to, co miałem ostatnio, ale nie będę wam pokazywał, wyciągał tego. Ewentualnie zobaczymy, ile termometr wskazuje stopni aktualnie. Pokazuje, że jest 18 stopni. Także jest ciepło. Dzisiaj na drugą kolację mam ze sobą długopis wypadł, kanapkę. Oczywiście też mam ze sobą worki na śmieci, które mi się przydadzą. Kanapkę mam z dwóch rodzajów chleba. Kanapka z sałatą lodową, z serem i z szynką konserwową chyba. Ale to nie wszystko, bo mam też trochę warzyw i owoców. Czerwona papryka, pół ogórka szklarniowego, banana i brzoskwinie. Więc teraz zjem drugą kolację i będę kontynuował dalej odcinek.
Oczywiście mam ze sobą wodę Saguaro Muszyńskie, magnez plus wapń, kubek ze słomką, kubek tekturowy, słomka party. No i jem kolację. Jak wiecie, papryka ma dużo witaminy C, a ogórek posiada także funkcje nawadniające. Więc jeżeli się idzie gdzieś do lasu, zawsze można wziąć tego rodzaju warzywa, przecież one nie ważą zbyt wiele, a pomogą nam dostarczyć niezbędnych składników, minerałów i witamin do organizmu. Jem kolację z żabą. Nawet jej dałem kawałek papryki, ale udaję, że jej nie ma. Ja to mam szczęście, zaczynają mi się kłopoty z telefonem. Chciałem poinformować, że już kolacja zjedzona. Tu jest wokół mnie jezioro i lasy. Więc czas wracać z powrotem. Biorę śmieci ze sobą. Oczywiście. Żegnam się z żabą. I wracam skąd przyszedłem. Wracam tą samą ścieżką. Nie idę tu w lewo, ani tu, tylko tu w prawo. Jest późno, lasu nie znam, więc będę trzymał się szlaków. Zmieniam umiejscowienie i będę nagrywał dalej. Teraz już używam trzeciej największej latarki, która daje najlepsze efekty, aczkolwiek i tak jest tutaj, że tak powiem, słaba widoczność. Mało będziecie widzieli, więc nie ma sensu nagrywać wiele. Idę. Jeżeli będzie coś ciekawego, to po prostu to nagram. A jeżeli nie, to będę rzadziej nagrywał.
Widać tu wysokie drzewa. Nad nimi gwiazdy. Jestem już dość daleko, więc będę starał się obierać kierunek, aby znaleźć jakieś wyjście. Miękkie podłoże. Są krzewy jagód. Podłoże jest naprawdę miękkie. Jest mech. Jest miękko, nie jest taka utwardzona to gleba. Okej. Troszeczkę mam pagórkowaty teren. Czekajcie. Stąd przyszedłem. Będę się kierował może tędy. Rosną grzyby. Naprawdę powiem wam, że nie sądziłem, że będzie tak ciężko. Jest ograniczona widoczność. Telefon i tak mi więcej oświetla. Jeżeli mam wyłączone nagrywanie, to nie mam takiego dobrego widoku. O! Jest jakaś droga. Jest tu dużo dróg w lasach łupawskich i ścieżek. Aha, a przede mną taki młody las, chyba wycięty las. Takie wały. Tak, to jest wyrąb lasu. A tam jest las dalej. Dobra. Przejdę tędy teraz. Młode rośliny rosną jak kaktusy w Teksasie. Tu widać, że wyrąb lasu to są efekty takie spustoszałe po prostu wały. Powiem wam, że dziwnie się czuję, bo gdzieniegdzie tak słyszę jakieś tam odgłosy mimo woli. Dobrze, ale brnę przed siebie dalej.
Doszedłem do miejsca, gdzie znalazłem drogę, przez którą przejdę i będę szedł dalej. Tu jest asfalt, widać. A tu jest wejście dalej do lasu. O, tutaj ładne, kolorowe. Nie wiem, co to są za roślinki. Jest też słup, który wskaże mi wartość jakąś, jaką posiada. O, tutaj jakiś też wał idzie. Aha, dobra. Jest na słupie 703, 703, LP Lasy Państwowej 702. Czyli tu mniejsza chyba wartość. Tu jest 702, tu jest LP, tu jest 703 i 703. Więc tu ten róg, który w świece wskazuje nam drogę na północ. Będę się tam kierował właśnie. Więc idę na północ. Ja idę sobie taką drogą. Rosną jakieś młode drzewka, chyba brzuska. Droga jest dosyć, bym powiedział, że jest sympatyczna do przejścia. O, jakieś kamienie leżą. Słupy z liniami idą nade mną. Już para się tworzy. Więc chyba jestem na dobrej drodze. Tu taka roślinność też. Jak widzę takie rzeczy w moim położeniu, to muszę wam powiedzieć, że jakoś dodaje mi takie coś skrzydeł. Idę tędy. Ale duża choinka.
Niestety wy i tak tego za dobrze nie widzicie. Ale moim oczom też ukazał się jakiś krąg. Betonowe coś. Dalsze fragmenty tego. Jakieś betonowe słupy. Tu coś w rodzaju ala studni. Z taką pokrywą. Dobrze. Ale ja chcę wyjść już z tego lasu. Jakiś wielki głaz jest. Jakiś kamień wielki przede mną. O! Ścieżka. O! Tam widać jakieś światła. Po prawej las, z lewej las, nade mną, za mną las, nade mną niebo i gwiazdy. A więc, moi drodzy, znalazłem drogę. No, z tej strony są dalej, prowadzi droga i lasy, ale tam widzę już tablice i lampy, więc będę szedł i kończył ten odcinek. Więc pozdrawiam Was.